Dobry, Judyta Jaworska, Strateg Biznesowy. Temat dzisiejszego live'a, uwaga, czy da się sprzedawać bez rozgrzewania społeczności z akcentem na 1 na 1, bo o tym głównie przez ostatnie miesiące mówię, ale tak naprawdę dotyczy to jakichkolwiek produktów, bo czy to jest sprzedaż 1 na 1, czy w ostatnim czasie widzicie u mnie sprzedaż też innych ofert, innych produktów, to jest to takie odwieczne pytanie, albo nie wiem czy pytanie, a może takie przekonanie, że trzeba rozgrzać społeczność i co rozgrzewanie społeczności tak naprawdę miałoby oznaczać. O, cześć Dominika, dawno Cię nie widziałam w swojej społeczności. Co rozgrzewanie społeczności miałoby oznaczać w takim zrozumieniu, że ostatnio moja klientka fajną rzecz powiedziała. Judyta, no wiesz, bo ja mam dużo tych produktów takich digitalowych, ale wiesz, ja nie mam siły, bo trzeba 3 tygodnie rozgrzewać społeczność, później kilka tygodni sprzedawać i ja finalnie poddaję się, nie potrafię w tym wytrwać, nie mówiąc o tym, że nawet jak wytrwam, to sprzeda się tego bardzo mało. Cześć Patrycja. I ja mam takie wrażenie, że ja coraz bardziej poznaję swoją własną metodę i ona coraz bardziej mnie zadziwia pozytywnie, dlatego właśnie dzisiaj poruszę Wam temat, czy da się w ogóle sprzedawać bez rozgrzewania społeczności. Bo jakie mamy standardowe podejście w ogóle do sprzedaży na Instagramie? Mamy podejście takie, aby się na początek skupić jak najbardziej na tym, aby mieć jak największe zasięgi, mieć wirale, mieć jak największy profil. I totalnie się z tym zgadzam, że im większy profil, tym lepiej. Też nawet lepiej to wygląda, tak, że ktoś widzi, że ma się x10 obserwujących potencjalnie dla osób, które jeszcze Cię nie znają, może to robić fajne wrażenie. Tylko trzeba potrafić do tego podejść z równowagą, bo jeżeli Ty jedyne co robisz, to robisz, cześć Stasiu, jedyne co robisz, to robisz zasięgowe rolki i jeszcze na samych treściach motywacyjnych, to oczywiste jest to, że Ty nie sprzedasz, jak nagle wyskoczysz na przykład z ofertą 1 na 1, mentoringiem, konsultacją, coachingiem, czy jakąśkolwiek formą uzdrawiania. Dlatego, bo jeżeli lecisz na samych zasięgowych, wiralowych rolkach, które są tylko treściami motywacyjnymi, to nie ma szans, bo faktycznie ta społeczność nie jest rozgrzana. Możemy wziąć pod uwagę nawet wiralowe rolki, czy takie zasięgowe, jedno w sumie to oznacza to i to oznacza to samo, ale jeżeli ty w tych rolkach dajesz poznać swoją ekspertyzę i dajesz siebie poznać, no to już tutaj mamy większą szansę, że będziesz miała dobrych obserwujących.
No i właśnie, dlaczego ja w ogóle mówię o tych zasięgach, kiedy temat jest tego, czy da się sprzedawać bez rozgrzewania społeczności. Tutaj dochodzimy do sedna sprawy, czyli do mojego podejścia. Jeżeli ty od początku tworzysz treści, które mają za zadanie, że twoi obserwujący cię poznają, budujesz taką pozycję autentycznego autorytetu, to tak naprawdę od pierwszego spotkania z twoimi nowymi obserwującymi wy się rozgrzewacie. To rozgrzewanie jest takim given w ramach tego, w jaki sposób ty tą komunikację od samego początku tworzysz. Więc nieraz słyszę takie pytania i to też było dla mnie bardzo ciekawe, a propos poznając moją własną metodę, jak dziewczyny mają bardzo duże zasięgi i pytają się, no to jak teraz zwiększyć sprzedaż, bo przyszło do mnie dużo obserwujących, ale sprzedaż się nie zmieniła. No i ona się nie zmieniła, bo jeżeli te treści są same takie motywacyjne na przykład, albo takie mimowe, takie zabawne, no to ta społeczność nawet jak z tobą została, to na pewno nie została z tobą, dlatego, bo widzi cię jako autorytet, od którego chce jak najszybciej kupić, bo ciebie po prostu nie zna. I dlatego w momencie, kiedy ty od początku tworzysz rolki storytellingowe, storieski storytellingowe, totalnie zmienia się idea, jak podchodzimy wtedy do sprzedaży. Bo co się zadziewa, kiedy ty wychodzisz do swojej społeczności z doprecyzowaną niszą, czyli ty wiesz, do kogo ty mówisz, o czym ty mówisz, dlaczego mówisz do tych osób, na podstawie twojej historii transformacji, czyli dokładnie masz wybraną tą młodszą wersję siebie i ty znasz tą młodszą wersję siebie jak własną rękawiczkę, ale też śledząc swój własny rozwój do dnia dzisiejszego, dokładnie wiesz, jak tą młodszą wersję siebie, czyli tą twoją obserwującą, poprowadzić do tego, aby ona czerpała od ciebie z tych darmowych treści, a później się stała twoją klientką, bo ty dokładnie wiesz, jak ją poprowadzić do sukcesu, który sama osiągnęłaś. I nie wiem, czy zauważyłaś, ale powiedziałam, poprowadzisz ją do sukcesu, który sama osiągnęłaś. Czyli tu jest bardzo ważne, abyście uznawały swój sukces, bo jeżeli umniejszacie swojemu sukcesowi, to nawet tworząc rolki storytellingowe, będzie widać, że tak naprawdę nie wierzycie w to, co mówicie, albo będziecie się chowały, będziecie mówiły swoje historie, ale będziecie się chowały za ogólnikowymi treściami, czyli znowu nawet, o cześć Grażyna, Znowu, nawet jeżeli będzie Wam się wydawało, że mówicie o swoich historiach transformacji, to będą z tego powstawały tak naprawdę znowu treści motywacyjne, a na treściach motywacyjnych nie sprzedasz. I co mam na myśli? Jeżeli mówisz przykładowo, że kiedyś żyłam według oczekiwań innych, a dzisiaj żyję według oczekiwań swoich, więc w efekcie dlaczego zaczęłam pracować nad sobą w przeszłości i dzisiaj już wiem, czego potrzebuję. Dlatego kiedyś ciągle żyłam wokół oczekiwań innych i robiłam wszystko to, co oni chcą, a dzisiaj już robię tylko to, co ja chcę. To nie jest historia. To jest tak naprawdę zbiór nadal treści motywacyjnych i powód, dla którego tak robicie, nawet jeżeli chcecie opowiedzieć swoją historię, to jest to, że wy tej historii dobrze nie znacie, nie przyglądacie się dobrze szczegółom tej historii i boicie się też ją zobaczyć, dlatego, bo trzeba tam uznać ten sukces, czyli powiedzieć sobie, ok, ja jestem w tym zajebista, ja dokładnie te rzeczy osiągnęłam. I wtedy jak tworzymy takie historie transformacji, w których ty sama wiesz, co mówisz, bo wiesz konkretnie, co osiągnęłaś i uznajesz ten sukces, to historia transformacji, którą się z nami będziesz dzielić, będzie wyglądała zupełnie inaczej. Czyli idąc za tym przykładem, który Wam podałam. Kiedyś żyłam oczekiwaniami innych, dlatego zaczęłam pracować z mentorem, prawda, czuję to. A który element czujesz, kochana, bo ja ciągle mówię. <laughs> To na przykład zaczęłam pracować z mentorem, który specjalizował się w tym, aby wyjść ze związku, nie wiem, przykładowo ze związku toksycznego, bo zauważyłam, że jestem w związku toksycznym, dlatego, bo na siłę chciałam być w relacji, bo nie wiem, rodzina ode mnie tego oczekiwała, a ja miałam 30 lat, nie? Odważyłam się, aby jednak na przykład odejść od tej relacji i zacząć budować najpierw relację ze sobą w zgodzie i poznać w ogóle te swoje oczekiwania. W efekcie, i tu mamy sukces, w efekcie wreszcie spełniłam swoje marzenie, wyprowadziłam się, nie wiem, do Meksyku i rozwijam z sukcesem swój biznes. Widzicie różnicę pomiędzy pierwszym przykładem historii a tym obecnym? Cześć, Kasiu. To jest zupełnie co innego, bo ja w tej drugiej historii rozumiem, jaki ona miała problem, że żyła tymi oczekiwaniami innych, czyli ja jako słuchacz mogę pomyśleć sobie, aha, to warto sprawdzić, czy ja żyję oczekiwaniami innych, bo może dlatego na przykład się czuję nieszczęśliwa w obecnym związku, tak? Aha, dlatego warto poznać swoje oczekiwania, bo na przykład nabiorę odwagi do spełnienia swoich marzeń, bo ja może nawet nie znam swoich marzeń. Aha, to ja teraz chcę poznać bliżej tą osobę, bo ja mam taki problem dzisiaj, jaki ona miała kiedyś i ona mi zaserwowała rozwiązanie, praca z mentorem, to ja też chcę iść do niej jako do mentora, bo ona już to przerobiła I ja dlatego chcę iść do niej jako do mentora, dlatego, bo ona mnie inspiruje, że się da, że są z tego efekty, czyli dostarcza mi dowody. I zobaczcie, jaka magia się tu zadziewa. Mój odbiorca mnie poznaje, czyli właśnie chce ze mną być w przestrzeni, obserwuje mnie. Mój odbiorca i czuje, że jestem w tym autentyczna, czyli nie boję się mówić o trudnych momentach. Dalej, mój odbiorca w kolejności opowiadania tej historii usłyszał, jakie rozwiązanie zastosować, czyli zaczyna mnie widzieć jako autorytet, bo ja wiem, co zrobić w takiej sytuacji i w tym konkretnym problemie, czyli ja się tu zawężam jako ekspertka, ale w tym pozytywnym aspekcie, bo w tej konkretnej ekspertyzie będę mogła wykorzystać 100% swojego potencjału. Więc obserwujący mówi takie, o, ja spróbuję, będę się przyglądać dalej tej ekspertce i inspirować się tym, jakie ona zajebiste życie dla siebie zbudowała. Czyli zostaję przykładowo na tym Instagramie, bo mega mnie jara to, co ona robi, ale też się nie czuję się namawiana do tego, bo na przykład treści motywacyjne w zbyt dużej ilości mogą odpychać Twoją społeczność, bo jest ciągle takie zrób to, zrób tamto, wstań wreszcie, uwierz w siebie i jest takie no dobra, no i co ja mam z tym zrobić, nie? A tu jest zupełnie co innego, ja nic nie robię jako obserwujący, ja się inspiruję. No i tak sobie obserwujemy i właśnie wtedy Ty jako twórczyni takiego profilu, gdzie budujesz ten autentyczny autorytet poprzez umiejętne opowiadanie swojej historii transformacji, przygotowujesz swojego odbiorcę, że jak powiesz, hej, jestem gotowa, zapraszam Cię na mentoring 1 na 1 albo na jakiś inny produkt, ale tu mówimy o mentoringu 1 na 1, to ta osoba wręcz ucieszy się, że wreszcie może przyjść do Ciebie, bo ona na przykład od dawna próbowała sobie rozwiązać ten problem, ale nie była zadowolona, a teraz już czuje, że tak Ciebie blisko poznaje, bo jest ten jest ta emocjonalna więź. I jak Ty jeszcze w tym regularnie się pojawiasz, czyli nie, że raz powiesz i się schowasz, tylko ona widzi, że Ty się do tego stawiasz, do tego prowadzenia Ciebie na profilu i jako ekspertka regularnie, systematycznie, to czuje się z Tobą bezpiecznie. Bo jeżeli na przykład Ty codziennie, nawet czerpiąc z Twojej historii transformacji, będziesz codziennie zmieniać pomysł, to do jakiej grupy docelowej mówisz? Czyli przykładowo, poczekajcie, napiję się kawki. Dobra, to zaraz Wam powiem, jak możesz zbudować niebezpieczną relacje na swoim profilu i dlaczego to sprawi, że nic z tego nie wyjdzie. Przeczytam komentarz. Be beautiful baby. Powiedz mi, jak masz na imię, jest szansa, że zapamiętam, że nie uznajemy swojego sukcesu, nie znamy swojej historii, więc opowiadamy mgliście zamiast wyklarować korzyści i sukcesy. Tak, dokładnie tak. Ja też, słuchajcie, przeprowadzam naprawdę mnóstwo teraz konsultacji, jak doprecyzowywać swoją niszę i oprócz tego, że możemy usiąść i ja mogę zaproponować nawet 100 różnych nisz, które ja wiem, że mogą być naprawdę zajebiste. O, Magda, dobra, będę pamiętać. To finalnie moja klientka może nadal powiedzieć nie, dlatego, bo jeżeli nie uznaje sukcesu swojej historii, jeśli wciąż nie czuje się wystarczająco pewna, aby prowadzić innych, to zawsze, ale to zawsze znajdzie się argument, że powie mi, że nie, Judyta, ja nie umiem, wiesz, nie, to jednak jakaś inna nisza i będzie takie ciągłe, nie, bez końca wymyślanie nowej niszy. A finalnie w najgorszym przypadku wróci do mówienia treści motywacyjnych, dlatego, bo nie znalazła w sobie tej pewności, tego uznania sukcesu i pójścia za tym, żeby, cześć Agata, pójścia za tym, żeby iść za tą niszą, czyli sprzedawać dosłownie sukces swojej historii. Dlatego tak ważne jest, to jest niezbędne, żeby skutecznie nie tylko określić niszę, ale skutecznie określić niszę, musisz uznać na poziomie szczegółów sukces swojej historii, bo z tego będziesz czerpać, opowiadać historię i budować tą bezpieczną relację ze swoją społecznością. Dobra, słuchajcie, przerwa na reklamę, zanim Wam powiem, jak to jest, kiedy będziesz ciągle zmieniać tą niszę. Słuchajcie, już w marcu ruszamy z grupowym programem, tam będzie maksymalnie 10 kobiet. Zbiera się zajebista ekipa, bo każdą z dziewczyn, która do tej pory się zapisała, znam osobiście, więc ja po prostu się nie mogę doczekać na te spotkania, bo będziemy się spotykać w każdą środę od 10 do 12 w marcu i będziemy tam właśnie poprzez grupowy coaching, czyli będziecie rozmawiały też między sobą, ale ja będę trzymać dla Was przestrzeń, upewnię się, że każda z Was może się wypowiedzieć i będzie wysłuchana, nawet najbardziej introwertyczne osoby. Przekażę Wam też najważniejszą wiedzę, żebyście wiedziały, jak macie to zrobić, że naprawdę od doprecyzowania niszy i umiejętnej komunikacji tego nie ma naprawdę przestrzeni na przypadek, kto z Wami pracuje. Ja sama staram się na tyle, ile się wyrobię, bo właśnie mam bardzo dużo konsultacji i mentoringów, chwalić się do Was, powiem wprost, chwalić się, jakie ja mam zajebiste klientki i my naprawdę tam tworzymy dialog, tam po prostu ja bardzo muszę, tam nie ma, że okej, to ja jej teraz wytłumaczę i po raz milionowy, tylko naprawdę mam takie klientki, gdzie ona przychodzi ze swoją ekspertyzą, ja ze swoją i jesteśmy, wiecie, w takim brainstormingu z obu stron, więc to jest naprawdę ekscytujące i naprawdę można mieć takie klientki na każdym etapie biznesu, więc to jest zajebiste. No i właśnie w tym programie Was tego nauczę i każda z Was będzie zaopiekowana. Oczywiście spotkania będą nagrywane, więc jeżeli nie będziesz mogła być za każdym razem na żywo, to otrzymasz nagranie. Będziemy też w kontakcie na grupie na Telegramie. Będziecie właśnie tam oczywiście naturalnie budować społeczność, bo wszystkie moje społeczności mają takie klientki, że Wy tam naturalnie się mega, mega wspieracie. Ja nie muszę Wam kazać się wspierać, nie? Na przykład dziewczyny podbijają sobie rolki komentarzami i lajkami w wyzwaniu Fully Booked. No i też raz w tygodniu będziecie miały dodatkowo Q&A ze mną na Telegramie, więc zrobimy wszystko, aby ten marzec był takim zajebistym przygotowaniem do tego właśnie, że jak będziesz sprzedawać 1 na 1 na przykład, albo jakiś inny produkt, to Twoja społeczność będzie już rozgrzana. Bo generalnie to, co do tej pory usłyszałaś w tym live'ie, to właśnie podałam Tobie receptę na to, że Twoja społeczność od samego początku jest gotowa na to, że jak Ty za chwilę będziesz sprzedawać, to oni się nie poczują zaskoczeni, oni będą czekać, aż wreszcie im coś zaproponujesz. Moje klientki w tym momencie, jak na przykład wyskoczyłam z tym programem marcowym, piszą: dobra Judyta, zarezerwowane, i śmieję się, że nie wiem nawet, czy przeczytały, o czym jest oferta, nie? Po prostu wiedzą, że chcą być ze mną w przestrzeni, bo tak dobrze się znamy. Inna klientka mówi: oh my god, znowu ty coś wymyśliłaś, no dobra, poczekaj, nie? To poczekaj, to ja się muszę zastanowić, bo bardzo chcę być. Inna klientka mówi: Judyta, poczekaj, bo ja jeszcze nie mam kasy, ale zamanifestuję tą kasę, nie? I za chwilę pisze: dobra, jedziemy z tym, nie? I tam razem manifestowałyśmy. Więc naprawdę to jest niesamowite, ale to nie jest przypadek. To nie jest przypadek, że moje klientki czują, że mnie znają, ale też wiedzą, że ode mnie się bardzo dużo nauczą i mają zajebiste efekty. I tego się nauczysz ze mną w marcu, jakby nie ma innej opcji, nie? Bo to naprawdę finalnie jest naturalne środowisko, abyś miała takie efekty. No dobra, to teraz lecimy do tego, co możesz zrobić źle, nawet jak stosujesz te zasady, żeby twój klient jednak nie czuł się bezpiecznie w twojej przestrzeni. I do tego jeszcze dopowiem, że klient musi się czuć bezpiecznie, bo nawet jeżeli przykładowo ty opowiadasz historię, masz doprecyzowaną niszę, budujesz to z perspektywy autorytetu ekspertki, to jeżeli ty nie jesteś w tym systematyczna, na przykład raz wpadasz na Instagram, a później znikasz na tygodnie, to on nie wie, czego się po tobie spodziewać. Po prostu. To jest tak, jak ja bym chodziła do piekarni i nawet te bułki mi zajebiście smakują. Ale kiedy ja bym nie wiedziała, kiedy ta piekarnia by była otwarta, to ja bym kuźwa do tej piekarni nie chodziła, bo ja się nie chcę zawieść. No i teraz co się jeszcze może stać, że twój klient nie będzie się czuł z tobą bezpiecznie i nie będzie budować z tobą długotrwałych relacji. No właśnie to, że ty co chwila będziesz zmieniała swoją niszę. Albo będziesz mówiła trochę poprzez tą historię transformacji, a później znowu w najgorszej wersji przeskoczysz do samych treści motywacyjnych. Co się będzie wtedy działo? Będzie się działo to, co się u mnie działo w pierwszych latach biznesu, czyli twoi klienci, nawet jak będą mówić, kurde, fajna jesteś, czuję twoją energię, to oni nie będą wiedzieli, po co mają do ciebie przyjść. Możliwe, że będą pisać, i do mnie też tak pisali, no wiesz, Judyta, ja cię bardzo czuję, myślę, że bym wpadła do ciebie kiedyś na mentoring 1 na 1, a później się dowiaduję, że są u kogoś innego płacąc dużo więcej, a mi jeszcze mówili, że nie mają kasy. I ja się nie dziwię, że mi tak mówili. Dlaczego? Bo ja raz byłam na Instagramie, raz znikałam, wypalona albo przygnieciona syndromem oszusta, niepewnością siebie. Raz mówiłam o tym, a za chwilę miałam, nie, rewolucja. I jeszcze popełniałam błąd, że w tej ekscytacji ogłaszałam to na Instagramie i na tym się kończyło. Więc ja naprawdę się nie dziwię, że ta klientka wręcz musiała zainwestować w kogoś innego, a nie we mnie, bo to by było niebezpieczne dla niej, myślę, zainwestować we współpracę ze mną, nawet jeżeli ja byłam konsekwentna i efektywna na mentoringach 1 na 1, ale ekosystem, jaki zbudowałam wokół zapraszania do tego mojej społeczności, był niestabilny, po prostu. Dlatego tak ważne jest, aby nawet jeżeli nie jesteś na 100% pewna doprecyzowanej niszy, ale warto jest się na tym chwilę zatrzymać, bo właśnie jest szansa, że jakaś ta relacja się zbuduje i nawet jak chcesz zmieniać grupę docelową, to naprawdę nie musi to być rewolucyjne, tylko ewolucyjne. My wręcz mamy robić to graduacyjnie i to, co też Was nauczę w marcu, to i to uczę też na konsultacjach i mentoringach, to zobaczysz w marcu, jak jest zmieniać, właśnie doprecyzowywać niszę, żeby mówić do gotowych, właściwych, idealnych klientów, a nie przypadkowych. Tego się nie robi gwałtownie. Chyba że totalnie zmieniasz biznes. Nie robi się gwałtownie i ja się przekonuję ze sobą i z moimi klientkami cały czas, jak w praktyce to opracowujemy, że naprawdę ta zmiana komunikacji, żeby klient wreszcie się poczuł gotowy, to oprócz konsekwencji my naprawdę na poziomie niuansików twistujemy tą komunikację. I Bo często moje klientki mówią, no one są, ale nie wszystkie są takie gotowe do działania i ja bardziej muszę je namawiać do pracy, albo właśnie w ogóle się nie zapisują, więc to różnie bywa. I naprawdę za każdym razem, jak doprecyzowuję tą komunikację na Instagramie z moimi klientkami, to się okazuje, że dosłownie czasem trzeba o to jedno słowo inaczej powiedzieć, nie? Dlatego wręcz nie polecam gwałtownych zmian grupy docelowej, bo wtedy to, czego się boimy w takiej sytuacji, że nagle wszyscy znikną i będzie trzeba budować od zera. A jak ty delikatnie dotwistujesz tą komunikację, to zobaczysz, że ci, którzy tak cię czują, ale wciąż nie mają wystarczającego powodu, aby z tobą zostać, to będą chcieli wreszcie od ciebie kupić, bo będą wiedzieli po co. No dobra, to teraz podsumowując dzisiejszego live'a. W momencie, kiedy od początku budujesz relację bezpieczną, na zaufaniu, na autentyczną, ale też jako ekspertka, czyli budując to w metodzie, w której mówisz do młodszej wersji siebie i wiesz dokładnie, czego ta wersja ciebie potrzebuje i wiesz, że jesteś w tym dobra, jesteś w tym pewna siebie i potrafisz to konsekwentnie komunikować poprzez storytelling, to twoja społeczność od samego początku, o cześć Aleksandra, twoja społeczność od samego początku jest rozgrzewana i ona zawsze tak naprawdę jest rozgrzana w momencie, kiedy przychodzisz do nich ze sprzedażą. I jak najłatwiej nam jest to powiedzieć na mentoringu 1 na 1, no bo później jest inny element, w którym nie wiem, czy w marcu zdążymy dotknąć, może delikatnie, ale to będzie inny program, kiedy Wam pokażę, jak też dosłownie doprecyzować w 100%, jaki dokładnie Twój produkt potrzebuje Twoja grupa docelowa i znowu ta grupa docelowa, która jest cały czas rozgrzewana na Twoim Instagramie, ona też będzie gotowa. To tak jak mój program bardzo płynnie się sprzedaje, bo dziewczyny nie są kompletnie zaskoczone, co ja im tam proponuję i one dokładnie potrzebują, o cześć Mira, one dokładnie, o Alicja, siemanko, one dokładnie potrzebują tego, co ja im zaoferuję i nie ma w tym przypadku i naprawdę to się znajduje bardzo precyzyjnie w Waszych historiach transformacji, bo nie ma nic bardziej precyzyjnego niż poznawanie siebie, bo Ty siebie znasz najlepiej. A w takich klasycznych strategiach jest takie ciągłe myślenie o kliencie, ale Ty wtedy się oddzielasz od tego klienta, Ty czujesz, że Ty go nie znasz, więc nabierasz, wtedy wchodzi w taką zgadywankę, to co ten klient potrzebuje. A jak Ty będziesz robić to na podstawie swojej własnej historii, to idealnie trafisz do tych potrzeb produktowych klienta, dlatego, bo ten Twój idealny klient to jest odzwierciedlenie Ciebie, nie?
Więc nie ma potrzeby rozgrzewania klienta, czyli robienia zajebiście długiej kampanii w momencie, kiedy twoja społeczność jest zawsze rozgrzana i dokładnie wiesz, co im zaoferować. I nagle ta sprzedaż, tak nawet kampania to nazwijmy, zupełnie inaczej przebiega, bo ona przebiega na flow, na ekscytacji, na tym, że nie tylko ty, ale twoja społeczność jara się tym, z czym do nich wychodzisz i jest po prostu w tym taka radość. Radość jest przestrzeń na kreatywność, bo to, co staram się jak najczęściej Wam powtarzać, że im prostsza strategia, a taką strategię zawsze buduję i będę Wam pokazywać, jak ją budować i oczywiście klarowność, tym większa przestrzeń na kreatywność. No więc w ogóle wiecie, tam mamy taki sweet spot Waszego biznesu. Dobra, kochane, kończę na dzisiaj. Zapraszam Was na ten program w marcu. Wczoraj dwie kolejne dziewczyny zajebiste się zapisały, więc wskakujcie, szczególnie, że do niedzieli mamy bardzo fajną promocję. Tam Wasza inwestycja będzie mniejsza, słuchajcie, o 200 zł, więc zaglądajcie do bio i tam się już możecie zapisywać, a jeżeli chcecie jeszcze na spokojnie to ze mną przegadać, upewnić się, że to jest przestrzeń dla Was, to po prostu napiszcie do mnie w DM-ie. O, siemanko Ola, fajnie, że wpadłaś, ale już kończę. <laughs> To słuchajcie, cudownego dnia, ja za chwilę się loguję na swoje konsultacje, lecę z tym. No i co, do zobaczenia jutro o 8:30. Buziaczki.